Proszę Państwa, zmierzamy do dwa tysiące trzynastego. Przyspieszamy.
Na każdego dziesięć kubików.
No, raz, dwa, trzy.
Ekipa budowlana w pełnej gotowości, bo właśnie rozpoczęły się prace nad zbiornikiem retencyjnym w Skrzyszowie. Ekipa niecodzienna. Roman Ciepiela i Wojciech Kozak, wicemarszałkowie województwa małopolskiego, Robert Wardzała, poseł, Stanisław Sorys, członek zarządu, Mieczysław Kras, starosta tarnowski, Marcin Kiwior, wójt Skrzyszowa. Ale spokojnie, panowie nie zostaną tam do końca prac. Ich miejsce zajmą profesjonaliści.
No, słowo stało się, można to powiedzieć, ciałem. Budujemy ten zbiornik od wielu lat, oczekiwany, planowany. Nie było łatwo go e, zaprojektować i mm, myślę, że wiele było wątpliwości. Po pierwsze, jak go wybudować, po drugie, jak uzyskać dostęp do terenu.
To dzisiaj jest największe wydarzenie w tym roku, ja bym powiedział nawet więcej chyba w ostatnich y, latach. Tak jak powiedział pan marszałek, że starosta się chyba cieszy. Cieszę się, proszę państwa, ogromnie. Ym, Przeżyłem jako samorządowiec, jako starosta, jako burmistrz wcześniej wiele powodzi, a ta ostatnia chyba y, z głowy mi nigdy nie wyjdzie. To, co się działo na terenie całego powiatu. Ale Skrzyszów, proszę państwa, i przedmieścia Tarnowa były zawsze pierwsze. To zawsze tu pierwsze wydarzenie powodziowe się działo. Gdzieśmy przyjeżdżali do Skrzyszowa, bo jest zalany, a potem dopiero była Szwedka, potem była Biała, potem był Dunajec i Wisła.
Ten zbiornik pozwoli uniknąć takich sytuacji, jakie miały miejsce choćby dwa lata temu, nie tylko Skrzyszowowi, ale i Tarnowowi oraz innym miejscowościom w regionie. Radości z tego faktu nie krył wójt Skrzyszowa Marcin Kiwior.
W imieniu mieszkańców gminy Skrzyszów chciałem bardzo serdecznie podziękować za pełen profesjonalizm i determinację zarządu województwa małopolskiego, którego efekt dzisiaj widzimy. Rozpoczęcie budowy zbiornika. My jako mieszkańcy jesteśmy naprawdę zobowiązani.
Zbiornik w Skrzyszowie w przyszłości będzie pełnił nie tylko funkcję zabezpieczającą przed powodzią. Mieszkańcy Skrzyszowa, Tarnowa i okolic będą mogli też tam wypoczywać. Będzie tama, plaża, kajaki i inne atrakcje. Koszt budowy to około trzydzieści milionów złotych. Inwestycja zakończy się za około dwa lata. Julita Majewska, Tarwizja.